Siemaneczko, witam Was serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj taki szybki spacerek, dosłownie na godzinkę, bo no troszeczkę mnie chyciło przeziębionko, także normalnie to chyba nie powinno mnie tu w ogóle być, ale że jest taka fajna pogoda i sobie myślę, ach, spacer, godzinka na świeżym powietrzu nie powinno zaszkodzić, tym bardziej, że no nie ma jakiejś tam tragedii, katar, jakiś tam zwykły kaszelek od czasu do czasu. No i dlatego właśnie dzisiaj mówię tylko tą godzinkę. Będzie taki krótki odcineczek. Zobaczymy, no godzinka to na pewno zdecydowanie za mało w lesie, ale może akurat coś, szczęście się dzisiaj do mnie uśmiechnie. Kto wie. Dobra, to ja, jak widzicie, już jestem rozpakowany. Dzisiaj zbiorę ze sobą wszystko, także takie poszukiwania na wędrownika. No i tak by to wyglądało. Dobra, to koniec gadania. Zabieram sprzęcior i widzimy się przy pierwszym sygnale. Jak na razie cisza. Jakieś tam żelazo od czasu do czasu się odezwie. Ale raczej chciałbym się dzisiaj skupić na takich fajniejszych sygnałach. Trzeba uważać w takim lesie na gałęzie, żeby sobie oka niechcący nie wydubać. Już kiedyś mi się tak prawie że zdarzyło i od tamtego momentu no, uważam podwójnie, bo tu człowiek się skupia, patrzy na dół, a właśnie jak się idzie między takimi drzewami, to można się zdziwić. No i w końcu pierwszy sygnał. A coś koło 75. No i będzie trafiony, trafiony, zatopiony. Ach, tak właśnie czułem, że to będzie łuseczka. I to jeszcze jakiś ślepak. Stara, bo stara, ale tylko łuska. Chodzę dopiero jakieś 20 minut, także też nie mogę, nie wiem jak narzekać na ten brak sygnałów, ale no szału nie ma jak na razie. Jest w końcu jakiś tam sygnał. 78, ale nie wiem, kreska jakoś tam szaleje.
No i cóż my tu mamy? Nie wiem, co by to mogło być. Nic nie przychodzi mi teraz do głowy. Na pewno coś raczej starego. Nie wiem, spróbuję to jeszcze oczyścić może. Jak coś się dowiem, to wam powiem. No to dobra, jest druga znajdka. Jaka by nie była. No i jest. Coś tu jest. 80. Jest dosyć stabilny sygnałek. Co by to nie była łuska. Nie wiem, ale coś mi mówi, że to może być podkowa. Nie podkowa. A znów takie coś. Kurde, co to może być? Już druga taka rzecz. Dziwne. Odłamek to na pewno nie jest. Może taki klucz. Taki wielki. Fuh, nie wiem. Nie wiem, ale jest druga taka sama rzecz. O, proszę, wyciągnę tą. Prawie takie same. Jak ktoś z was ma jakiś tam pomysł na to, to dajcie jakiegoś tam komentarza. 62. Taki stabilny sygnał. Kawałek folii aluminiowej. I to naprawdę taki bardzo mały kawałek śmieciuch. 53.
Na wierzchu, ale to raczej jakaś tam folijka będzie. Folijka. Z jakimś tam kółeczkiem w środku. 32, ale taki stały sygnałek. Pewnie to folia. Ale zobaczę. Jakoś tak mi coś mi mówi, żebym zobaczył. <laughs> O, proszę. Nie jest guzik. A to niespodzianka. Niby powinna być folia, ale ten guzik to leżał na wierzchu. Tak naprawdę, no guzik jak nic. Jakiś tam bez żadnych sygnatur. Taki po prostu zwykły no name. Nie wiem, może już ktoś wykopał go? Może już ktoś tu był. A może nie. 78, stały sygnałek. Stabilny. Coś mi się wydaje, że to będzie łusencja. A nie łuska. Akurat się pomyliłem, bo puszencja. <laughs> Ajajaj. 33. Pewnie znów folia. Ja nie lubię takich znikających sygnałów. Na pewno okaże się, że to jakaś tam mała popierdółka. O. Właśnie taka. Dokładnie taka mała popierdółka. No dobra, folia zgadza się. Sygnałek się zgadza. Mogłem nie kopać, ale wykopałem. Mam za swoje.
Lecimy dalej, jeszcze chwila, może ze dwa sygnałki i będę kończył. Tu znów sygnał 31, także dam sobie spokój. Folię już mam dość na dziś. Chodzę już prawie godzinkę. Ja miałem załączony stoper na godzinę, także jeszcze 3 minuty i będzie godzinka. O, ale powiedzmy, że to jeszcze dwa sygnałki i na tyle. Pewnie zejdzie to trochę dłużej niż 3 minuty, ale no cóż tam. Chyba nic się nie stanie. O, tu proszę, jak fajnie. Tu mi się podoba. Sygnał 52. Czyli znów szansa na folię. O, jaka fajna ziemia. Ha. No i proszę. I znów guzik. Ten to taki trochę ciekawszy chyba będzie. Nie wiem, czyżby to był arsen? Chyba. Albo i nie. Umyję go dokładniej. Zobaczymy, no trochę jest tu wgnieciony. Ale to raczej nie ja zrobiłem. O, i tak wpada znów guziczek. 75. Tak trochę łuskowo, ale się okaże. I znów pomyłka. To nie łuska, tylko jakieś tam kółko. Coś od czegoś. Sygnałek 90. No i cóż my tu mamy? Wyskoczyło.
Znów coś dziwnego. Już trzecia rzecz dzisiaj. Taka dziwna, no. Ale co to mogłoby być? To nie mam pojęcia. Sygnał coś koło 70, ale też będzie bardzo głęboko chyba. O. I jeszcze korzenie. Oj, głęboko, głęboko. Dobra, Pimpek już ma go na oku. A, chyba coś większego. Czyżby podkowa? No, już będzie z 30 centów lekko. A jeszcze tego nie widzę. Oj, chyba podkówka. Już ją chyba mam. Och. No nie podkówka akurat. A co to jest? Kurde. Wygląda jak jakaś bycza klamra. Co to jest? Cóż to może być? No centralnie to wygląda jak taka duża klamra. Jeszcze w domu to umyję. I to będzie na pewno bardzo stare. Podejrzewam, że to będą czasy właśnie tak jak i te podkowy, czyli średniowiecze. No nic, zabiorę ze sobą i tyle. O. No, ładny sygnałek, 87. Jeden z ładniejszych chyba dzisiaj. Ciekawszych.
No. I proszę bardzo. Co my tu mamy? Wow. Wow, wow. O kurde. Co to jest? Ha. Ale jajca. Wow. I to może być sreberko. Wow. Co to jest? Monetka, ale to taka dziwna. O co tu chodzi? Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Jedna, druga fry frank, czy co to będzie? I rok chyba jest 1851, jak dobrze widzę. Wow, ale muszę wam to tak pokazać. I to będzie sreberko. Wow. Nie wierzę. Heh. I mówiłem, najfajniejszy sygnał dzisiaj. Kurde, no nie chcę złapać ostrości, ale będziecie widzieć na zdjęciu. Panie, tego to się nie spodziewałem. Helvetia. Ale co to ma być? Co to mają być te dwa? Może to się gdzieś kręciło jakoś, nie? Ciekawe, naprawdę. To jest ciekawe. Ale traf. A tu już miałem się zbierać. Tak naprawdę myślałem sobie, a jeszcze jeden sygnał i chyba będę kończył. No ale po takim czymś, no to nie mogę kończyć. <laughs> I tak już przeciągnąłem troszkę strunę, bo miałem godzinkę chodzić, a już jestem półtorej. No ale dobra, w takim razie jeszcze jeden sygnał. No ale to jestem naprawdę zaskoczony. Zaraz zobaczę, czy tam jeszcze coś czasami nie leży. Ale no mega, mega. To mi się podoba. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jeden sygnałek i trzeba się zwijać, bo nie ma co przeginać. Zdrówko jednak ważniejsze. I tak naprawdę chyba nie powinno mnie tu, mówię, dzisiaj być, <laughs> ale po tym, co znalazłem przed chwilą, stwierdzam, że bardzo dobrze, że tu byłem.
Aha. Jest sygnałek 79, ale coś będzie głęboko. Okej. Kopiemy i to będzie ostatnia rzecz dzisiaj. No jest coś głęboko. Oj, oj, oj. No, ale Pimpek już coś namierzył. To znaczy, że jesteśmy blisko. No i mam. O, podkowa. Kawałek podkowy. 100%. No dobra. No i tym kawałkiem podkowy będę kończył na dzisiaj. No oprócz tej przedostatniej znajdki to szału nie było, ale no tak to bywa. Ale ta dziwna monetka i tak wynagrodziła to wszystko jak dla mnie. Także jest naprawdę super. Cieszy mnie to bardzo i mogę powiedzieć śmiało, że nie przyjechałem dziś na darmo. Jeszcze w stronę auta mam kawałeczek drogi. Jeszcze sobie tutaj trochę poszperam po drodze. Jak coś wpadnie, to wam pokażę. A jeśli nie, no to będę się z wami żegnał. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się za tydzień, jak zwykle w niedzielę. Życzę wam jeszcze miłego dzionka. No i trzymajcie się. Pozdrawiam. Nareczka. Hej!